Wspólny język to, co nas jednoczy. Wspólny język jest jak sen proroczy. Wspólny język jak koło się toczy. Wspólny język, obyś go nie przeoczył. Wspólny język to, co nas jednoczy. Wspólny język jest jak sen proroczy. Wspólny język jak koło się toczy. Wspólny język, obyś go nie przeoczył. Wspólny język, tak to nim władam. Wspólny język, bajek nie opowiadam. Wspólny język, swoją rację zjadam. Wspólny język, umiejętność tą posiadam. Wspólny język, to nim z tobą gadam. Wspólny język, nim się przedstawiam. Wspólny język, do działania cię namawiam. Wspólny język, na niego obstawiam. Wspólny język, nim krytykę obalam. Wspólny język, w pamięci utrwalam. Wspólny język, to nim zapierdalam. Wspólny język, nigdzie się nie oddalam. Wspólny język trzyma mnie przy mikrofonie. Wspólny język, dzięki mu nie tonę. Wspólny język jak koło ratunkowe, więc łap wspólny język, bo wszystko jest gotowe. Wspólny język to, co nas jednoczy. Wspólny język jest jak sen proroczy. Wspólny język jak koło się toczy. Wspólny język, obyś go nie przeoczył. Wspólny język to, co nas jednoczy. Wspólny język jest jak sen proroczy. Wspólny język jak koło się toczy. Wspólny język, obyś go nie przeoczył.
Między nami zawiązane więzy, Zenit i Pablito znaleźli wspólny język, bo jakby go nie było, by się nie kleiło. Szybko zaczęło, jeszcze szybciej skończyło. Pomimo różnych poglądów, ale podobnych zdań, dzięki ziomeczku, że nie jestem sam. Dlatego gram, batalia, zła kompania, wygrasz ty i wygram ja. Istna bajka, ale rzucona na majka, to szczere realia, nie pod publikę, pioseneczka fajna. Ja jestem kontaktowy, idzie się dogadać, zanim mam robić za lek, muszę zbadać. Zanim wystrzelę tekst, muszę pomyśleć, żeby wyłapać sens, jego walory wszystkie. Bliskie mi osoby na podobnych falach, prawdziwy język bez zbędnego wała.